Wow, wow, ale bubel. Jak P Z wyszedłem po chleb, a skończyłem w klubie. Wow, ale bubel, o. Stawiaj post na grupie, że lecę na kluby i wszystko mam w dupie. A jutro nagłówek, że porwałem Uber, ale mam pod kontrolą wszystko jak krupier. Język się w rozwiązał, że trzeba go związać na supeł. Wzrok pilnie za nią podąża, ja zatrzymać tego nie umiem. Ona ma szybki wodospad, ona nie wie, że jest w klubie. Nie skończyło się na sztuce, nie, nie byliśmy w teatrze. Znikają mi drinki magicznie, gdy tylko nie patrzę. Nie siadam przy barze, kolejka dla wszystkich, ja tylko zapłacę. Gratulują twarze, ja ich nie kojarzę, ja tylko zapłacę. To setek z przyczyną doniesionych przez piękne panie na tacy. O. Olewam partię i palę blueberry. Ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery. Niech powiedzieć swojej kumpeli, to powiedzieć swojej kumpeli, że olewam partię albo idę w partię i palę blueberry. A, olewam partię i palę blueberry. Ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery. Niech powiedzieć swojej kumpeli, to powiedzieć swojej kumpeli, że olewam partię albo idę w partię i palę blueberry. A. Wow, wow, mamy basen. Wyszedłem na planta, a wróciłem zmęczony z trasy. Się wiewie ten basen, o. Wcale mi oświetla laser, odbijają od szkieł czarnych. W oczach mam piękny obrazek, nimi ubranie z niej zdarłem. W jej oczach to widzę kasę, zbytnio się tym nie martwię. Ona nie lubi mieć pracy, myśli, że ja się nią zajmę. Jak Muppet. Hipnotyzują jej ruchy, nie jaram się dzisiaj rapem, a. Klepę ją pupę, sadza na pufie swój kufer. Ta druga na drugiej, kręcą się palmy jak para lufek. Wow, wow, mamy basen. Wyszedłem na planta, a wróciłem zmęczony z trasy. Się wiebie w ten basen, ha. Olewam partię i palę blueberry. Ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery. A, olewam partię i palę blueberry. Ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery. Niech powiedzieć swojej kumpeli, to powiedzieć swojej kumpeli, że olewam partię albo idę w partię i palę blueberry. A.